Witajcie ciekawscy! Historię o dzielnych zwierzętach domowych, które ratowały swoich właścicieli z opresji, zna chyba każdy. Ale czy słyszeliście o niesamowitych przypadkach dzikich stworzeń ratujących zupełnie obcych ludzi? Zdarzało się, że jelenie, delfiny, a nawet lwy czy niedźwiedzie wkraczały do akcji i chroniły człowieka przed śmiercią. Dziś przedstawimy Wam kilka takich nieprawdopodobnych opowieści i opowiemy o zwierzętach, które zostały zupełnie przypadkowymi bohaterami. Jak udało im się ocalić ludzkie istnienia i które z nich najczęściej niosły pomoc? Czy ich zachowanie da się jakoś wytłumaczyć? Co na ten temat mówią znawcy zwierząt? Za chwilę dowiecie się tego i dużo więcej, ale zanim przejdziemy dalej, upewnijcie się, czy zasubskrybowaliście nasz kanał, włączyliście powiadomienia i kliknęliście łapkę w górę. Gotowe? No to zaczynamy. To, co wydarzyło się w czerwcu dwa tysiące piątego roku, na zawsze zapadło w pamięci młodej Etiopki. Gdy pewnego dnia wracała ze szkoły, została napadnięta przez czterech mężczyzn i porwana. Mówi się, że w tamtej części świata bardzo często dochodzi do takich sytuacji i dziewczynki są uprowadzane, aby je sprzedawać i siłą zmuszać do ślubu. I taki właśnie los spotkał tę dwunastolatkę. Przez tydzień była przetrzymywana przez oprawców, którzy następnie postanowili przenieść ją do innej kryjówki. Ta akcja jednak zupełnie się nie powiodła i w momencie, gdy mężczyźni chcieli dotrzeć z porwaną dziewczynką do auta, na ich drodze stanęły lwy. Dzikie zwierzęta tak skutecznie wystraszyły porywaczy, że ci czym prędzej ratowali się ucieczką, porzucając przerażoną ofiarę na pastwę losu. Dziewczynka była przekonana, że to jej koniec i za chwilę skończy w paszczy jednego z lwów, ale o dziwo stało się zupełnie inaczej. Zwierzęta nie tylko nie rzuciły się na nią, ale również pilnowały jej do czasu, aż na horyzoncie pojawiła się policja, zawiadomiona przez przypadkowego świadka tego wydarzenia. Jeden z funkcjonariuszy po tym wszystkim opowiedział lokalnej gazecie, że zdarzył się prawdziwy cud. Lwy, które normalnie atakują ludzi, tym razem nie tylko nie zagroziły dwunastolatce, ale nawet zdecydowały się stać na jej straży. Eksperci do spraw dzikiej przyrody podejrzewali, że stało się tak prawdopodobnie dlatego, iż płacz dziewczynki brzmiał jak miauczenie małego lwiątka i z tego względu zwierzęta postanowiły ją oszczędzić. Z kolei o tym, że drapieżne koty mają jednak zazwyczaj mało przyjazne nastawienie do ludzi, przekonał się na własnej skórze Amerykanin Robert Biggs. W dwa tysiące dwunastym roku wędrował po lesie Whiskey Flats w Kalifornii, gdzie został zaatakowany przez pumę. Wielki drapieżnik skoczył na niego od tyłu i przewrócił na ziemię. Mężczyzna już żegnał się z życiem i z pewnością całe zajście skończyłoby się tragicznie, gdyby nie fakt, że w pewnym momencie za drzew wyłonił się niedźwiedź. Gdy tylko spostrzegł pumę, ruszył w jej kierunku, a następnie doszło do walki, która okazała się dla niedźwiedzia zwycięska. Co więcej, gdy przepędził on dzikiego kota, nie zdecydował się zaatakować przerażonego człowieka, ale wrócił do swoich młodych. Robert Biggs uszedł z życiem, choć doznał poważnej kontuzji ramienia, ale także w żaden sposób nie potrafił wytłumaczyć zachowania wielkiego misia. Przypuszczał jedynie, iż puma tak naprawdę planowała zaatakować właśnie potomstwo niedźwiedzia, a gdy człowiek stanął na jej drodze, zwróciła się przeciwko niemu. Niedźwiedź w obronie swoich młodych przegonił niebezpiecznego drapieżnika i najwyraźniej uznał, że człowiek jest nieszkodliwy, więc postanowił zostawić go w spokoju. Choć warto wspomnieć, że dla pana Biggsa stał się prawdziwym bohaterem, przecież ocalił mu życie. W jednym z naszych wcześniejszych odcinków, do którego kartę macie właśnie na ekranie, opowiadaliśmy o niezwykłych ciekawostkach na temat psów.
Chyba każdy wie, że są one jednymi z najlepszych przyjaciół człowieka, ale być może na takie miano zasługuje również bóbr. Brzmi to nieprawdopodobnie. Zatem posłuchajcie kolejnej opowieści o kilkuletnim dziecku ocalonym właśnie przez te niepozorne zwierzaki. Wszystko zaczęło się od tego, że pochodzący z Ontario w Kanadzie Real Gideon pojechał wraz z rodzicami na kemping. Tam jego matka i ojciec zdecydowali się na wypłynięcie na jezioro, aby złowić kilka ryb. Chłopiec pozostał na brzegu, ponieważ panicznie bał się wody i leżąc na plaży obserwował, jak rodzice powoli dotarli niemal na sam środek zbiornika. Niestety po chwili doszło do ogromnej tragedii, ponieważ łódź przewróciła się, a jej pasażerowie wpadli do wody i niemal natychmiast utonęli. Riel został sam jak palec na odludziu. Zszokowany całą sytuacją wyruszył w drogę do pobliskiego miasta, aby tam szukać pomocy, a jego serce jeszcze bardziej wypełniło się strachem, gdy zapadł zmierzch i musiał spędzić noc pod gwiazdami. Leżąc na gołej ziemi otoczony mrokiem nie był w stanie zobaczyć nic, co dzieje się wokół niego, a na dodatek z przerażeniem poczuł, jak do jego ciała przytulają się zwierzęta przykryte futrem. Szybko doszedł do wniosku, że muszą to być bezpańskie psy, które zapuściły się tak daleko na odludzie i z tym przekonaniem w głowie zapadł w sen. Gdy rano przebudził się z niedowierzaniem, odkrył, że stworzenia, które ogrzewały go przez całą noc, to nie szczeniaki, a bobry. Co więcej, gdyby nie to, prawdopodobnie zamarzłby na śmierć, gdyż temperatura po zmroku spadła poniżej zera. Do niezwykłego wydarzenia doszło też kilka lat temu w Oksfordzie w Ohio, gdzie jeleń zupełnie przypadkowo ocalił młodą kobietę, która wracała nocą z imprezy. Gdy przechodziła obok parku, została zaatakowana przez zamaskowanego mężczyznę, a ten nie tylko chciał ukraść jej torebkę, ale dokonać też brutalnego wykorzystania. Na szczęście jego plany zostały udaremnione, ponieważ z pobliskich krzaków w pewnym momencie wybiegł jeleń i skutecznie wystraszył napastnika. Ostatecznie kobieta nie zdążyła podziękować swojemu wybawcy, gdyż po chwili zniknął w pobliskim zagajniku, a gdy za kilka minut na miejsce przyjechała wezwana przez nią policja, funkcjonariusze wprost nie mogli uwierzyć, że doszło do takiej sytuacji. Najważniejsze jednak jest to, że cała historia miała pozytywne zakończenie. Młoda Amerykanka nie wymagała leczenia szpitalnego i nie straciła też swojego dobytku, a wszystko dzięki jeleniowi, który znalazł się we właściwym miejscu o właściwym czasie. Idąc dalej, koniecznie musimy Wam opowiedzieć o bodajże najbardziej pomocnych dzikich stworzeniach, które wiele razy zupełnie bezinteresownie niosły pomoc człowiekowi w niebezpiecznych sytuacjach. Mowa tu o delfinach, a te według zoologów są po prostu jednymi z największych altruistów w świecie zwierząt i gdy tylko widzą, że komuś grozi niebezpieczeństwo, natychmiast wyruszają z akcją ratunkową. Zresztą sami posłuchajcie. W dwa tysiące czwartym roku stado tych inteligentnych ssaków zaczęło pływać wokół rodziny surfującej na wybrzeżu Nowej Zelandii. Delfiny podpływały do ich desek, uderzały ogonami w wodę i nie do końca było wiadomo, po co to robią. Jednak już po chwili wyjaśniło się, że w wodzie wokół ludzi pływał również wielki biały rekin, a delfiny chciały ich po prostu przed nim ostrzec. Co więcej, spychały surferów w jedno miejsce, a następnie krążyły wokół nich przez około czterdzieści minut, tak aby rekin nie miał okazji do zaatakowania człowieka. Do dużo bardziej dramatycznej sytuacji doszło natomiast w dwa tysiące szesnastym roku na wybrzeżu Kalifornii. Surfer został zaatakowany przez rekina i choć jego pierwszy atak nie powiódł się, dwa kolejne przyniosły niemal śmiertelny skutek. Młody Amerykanin był ranny w tułów, prawie stracił nogę i właściwie resztką sił walczył o życie. Żarłacz biały z pewnością rzuciłby się na swoją ofiarę jeszcze kilka razy, gdyby nie to, że do obrony człowieka Przypłynęły delfiny. Otoczyły surfera ze wszystkich stron i eskortowały go niemal do samego brzegu, chroniąc przed dalszymi atakami. Chłopak dzięki temu bezpiecznie dotarł na plażę, z której już po chwili zabrała go karetka, a ponoć po sześciu tygodniach pobytu w szpitalu i długiej rekonwalescencji znów powrócił do pływania na desce. Jednak nie tylko delfiny są tak pomocnymi zwierzętami morskimi, bowiem wyobraźcie sobie, że w dwa tysiące siedemnastym roku olbrzymi wieloryb ocalił życie Nan Hauser, która na co dzień pracowała jako biolog morski. Gdy pewnego dnia pływała u wybrzeży wysp Cooka, z niedowierzaniem dostrzegła, że podpływa do niej humbak, jedno z największych żyjących stworzeń na Ziemi. Jego zachowanie nawet dla badaczki życia morskiego było dziwne, gdyż starał się nieść kobietę na swojej głowie i plecach, a nawet chciał ją schować pod swoją olbrzymią płetwę piersiową. Pani Hauser, nie wiedząc co się dzieje, czym prędzej dopłynęła do swojego statku badawczego i dopiero będąc na jego pokładzie zdała sobie sprawę, że wieloryb kilka chwil wcześniej uchronił ją przed atakiem niemal pięciometrowego rekina tygrysiego. Jeśli jesteście fanami morskich opowieści, nie tylko takich mrożących krew w żyłach, jak przed chwilą mogliście posłuchać, to platforma Netflix ma dla Was bardzo ciekawą propozycję. Mowa tu o jednej z najnowszych produkcji pod tytułem Czego nauczyła mnie ośmiornica, która opowiada o bardzo nietypowej przyjaźni między człowiekiem a ośmiornicą zamieszkującą południowoafrykański las wodorostów. Ta opowieść jest na tyle niezwykła, że zdobyła w tym roku nominację do Oscara w kategorii najlepszy pełnometrażowy film dokumentalny, a pod koniec kwietnia okaże się, czy faktycznie otrzyma statuetkę. A czy wy, ciekawscy, mieliście już okazję oglądać ten dokument? Podzielcie się swoimi wrażeniami. Napiszcie też, która z przedstawionych dziś historii ocalenia ludzi przez dzikie stworzenia jest dla Was najbardziej niezwykła. Czy słyszeliście o innych tego typu przypadkach? A może Wam z pomocą przyszły kiedyś jakieś zwierzęta? Koniecznie napiszcie w komentarzach, ale nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę oraz włączyć suba i powiadomienia. Do usłyszenia jutro, cześć!